Cześć, dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie i dzisiaj zapraszam Was na tag. Tag będzie dotyczył istniejącej aktualnie sytuacji. Tak jak Wam wspominałam, że nagram ten tag, tak zasiadam i go nagrywam. A twórczynią tego tagu, słuchajcie, jest Karolina z kanału MiszMaszka. Także zostawię Wam wszystkie pytania do tego tagu w opisie. Link do Karoliny też Wam zostawię, bo myślę, że będzie jej bardzo miło, jeżeli zawitacie do niej na kanał. A tymczasem przechodzimy po prostu do pytań. Pytań jest 10. Pytanie pierwsze. Jakie odczucia towarzyszyły Ci, kiedy dowiedziałaś się, że czeka nas minimum 2-tygodniowa przymusowa kwarantanna domowa? Powiem Wam, że ja się spodziewałam, że to dotrze do Europy, ale nie spodziewałam się, że będzie to tak szybko i że będzie to na taką skalę i będzie to aż tak poważne, więc niby byłam na to gdzieś tam przygotowana w środku, ale nie do końca. Wiecie, jeżeli obserwuje się coś z boku i wiemy, że Chiny są tak daleko od nas, to mamy takie przeświadczenie gdzieś w sobie, że ten problem jakoś tak nas nie dotyczy i na pewno nie będzie dotyczył. No niestety sytuacja potoczyła się inaczej i dotyczy większości krajów, także no nie wiem, jakie odczucia mi towarzyszyły. Byłam z jednej strony zawiedziona, a z drugiej strony wiedziałam, że to jest w jakiś sposób dla naszego dobra. Także no takie mieszane uczucia, szczerze powiem. Pytanie numer 2. Czy boisz się koronawirusa, a może uważasz ten temat za mocno rozdmuchany i nie boisz się go wcale? Ja, słuchajcie, jestem z tych osób, że wolę dmuchać na zimne i szczerze mówiąc się boję. Na początku była taka we mnie wręcz troszeczkę panika i nawet przechodząc koło kogoś w sklepie, to słuchajcie, ja gdzieś tak podświadomie po prostu nabierałam wdech i dopiero jak ten ktoś przeszedł, wypuszczałam powietrze i robiłam to tak bezwiednie, że łapałam się na tym i sobie myślałam, Boże, co ty robisz w ogóle, człowieku? Także wiadomo, że w takiej sytuacji najlepsza jest taka równowaga, spokój, ale to wiecie, łatwo się mówi, trudniej zrobić. No ale generalnie się boję, tyle się widzi tego na świecie, co się dzieje, ile ludzi zmarło. Ja wiem, że nie tylko przez koronawirusa ludzie umierają i o tym się nie mówi, a tutaj raptem wszyscy o tym trąbią, no ale wiecie, jak widzicie taką tragedię, jak się zdarzyła we Włoszech, no to ciężko się nie bać po prostu. Maseczka, szalik, przyłbica, a może zupełnie coś innego. Ja jestem za tym, żeby jednak nosić te rękawiczki i maseczki. Wiadomo, że jakby to powiedzieć, maseczka może też zrobić nam krzywdę, jeżeli nie będziemy o nią dbali, jeżeli nie będziemy jej wymieniali, bo nie wyobrażam sobie sytuacji na przykład, że musiałabym chodzić do pracy od rana do wieczora i od rana do wieczora miałabym tą samą jednorazową maseczkę. Wiecie, to jednak się dotyka palcami, mimowolnie gdzieś się ściąga, te bakterie się tam dostają, twarz się poci.
Także jestem za maseczkami, ale na krótki okres czasu, naprawdę, żeby tylko wyjść do sklepu czy gdzieś w sytuacjach koniecznych. I za rękawiczkami niby też jestem, bo też je noszę, ale z drugiej strony powiem Wam, wiecie co, że tak na dobrą sprawę, jeżeli mamy rękawiczki na rękach, to jeżeli dotkniemy się gdzieś twarzy, to jest to samo, gdybyśmy po prostu mieli gołe ręce, więc ja na przykład wchodząc do samochodu i tak najpierw dezynfekowałam te rękawiczki, żeby je po prostu zdjąć. Pytanie numer 4. Czego brakuje Ci najbardziej w tym trudnym czasie? Ja myślę, że dla osób, które mieszkają za granicą, no to logicznym jest, że najbardziej brakuje nam na pierwszym miejscu bliskich. Na drugim miejscu powiedziałabym, że brakuje mi po prostu wyjazdu do Polski, dlatego że no tam mam jakieś tam swoje sprawy zdrowotne, które muszę kontrolować i jest to w tym momencie no bardzo utrudnione, a wręcz niemożliwe, no bo jak wiecie, jest to po prostu <laughs> nierealne. No i oczywiście podróży. Brakuje mi podróży strasznie, bo jak wiecie, my uwielbiamy podróżować, uwielbiamy zwiedzać, łazić, szwendać się i tak naprawdę jak jest tylko weekend, to staramy się wykorzystać tą możliwość, żeby wyjść na świeże powietrze. No ale co, no nic się nie zrobi, trzeba czekać na właściwy czas, ale tak myślę, że to chyba to, czego mi najbardziej brakuje, no i też zakupy, nie? No ale wiecie, w większości sklepów da się jednak zrobić te zakupy online, nie we wszystkich, ale w większości, więc to nie jest jakiś priorytet dla mnie. Pierwsza rzecz, jaką zrobisz, kiedy wrócimy do normalności. No to myślę, że pierwszą rzeczą będzie wyjazd do Polski, z wiadomych przyczyn, żeby zobaczyć bliskich, no i też po prostu muszę iść do lekarzy. A tak to podróżowanie, po prostu podróżowanie, zwiedzanie i wrócenie do takiej naszej ulubionej, można powiedzieć, rutyny w pewnym sensie. Ja myślę, że chyba większość osób tak ma, że pierwszą rzeczą to po prostu nacieszenie się swoimi bliskimi, wyjście normalnie czy do sklepu, czy do parku, czy gdziekolwiek i podróże, przemieszczanie się normalnie w spokoju, przemieszczanie się między miastami nawet. Kolejne pytanie, jak spędzasz czas na izolacji w domu? Ja już Wam mówiłam, że ja nie mam jakiegoś wielkiego problemu, co sobie wymyślić, żeby się jakoś zająć w domu. Jest to naprawdę mnóstwo zajęć. Wiadomo, ja bym bardzo chciała wyjść na zewnątrz tak swobodnie, bez żadnego lęku, strachu, takie wiecie, spiny, że ktoś za blisko mnie przejdzie, kasznie, kichnie. Ale generalnie nie mam problemu z nudą w domu. Nie wiem, oglądam YouTube'a, sprzątam, gotuję, rozmawiam ze znajomymi, no naprawdę nie mam z tym problemu kompletnie. Pytanie numer 7. Czego nauczyła Cię ta cała sytuacja? Jakie wnioski wyciągniesz na przyszłość? Ja myślę, że przede wszystkim ta sytuacja nauczyła mnie tego, że nie ma nic pewnego. I tak jak wcześniej myśleliśmy, myślę, że szczególnie młode osoby, wszystko miało za taki pewnik, że im się należy, że to, że tamto, a tak naprawdę nic nie jest w życiu pewne i wydaje nam się, że wszystko jest takie na wyciągnięcie ręki, bo byliśmy do tego przyzwyczajeni, a tutaj się okazuje, że no Niekoniecznie, niekoniecznie. A drugą kwestią, myślę, istotną też będzie kwestia taka, że będę doceniała, tak myślę przynajmniej, będę doceniała bardziej takie małe, proste rzeczy. Już mi się wydaje, że taka się stałam, że bardziej doceniam takie naprawdę małe drobnostki, że z większości rzeczy się teraz cieszę bardziej. No i myślę, że to są takie dwie główne sprawy, dwa główne wnioski, jakie wyciągam z tej sytuacji. Pytanie kolejne. Czy jest coś, co denerwuje Cię w innych ludziach w związku z koronawirusem? Jakie specyficzne zachowania, sytuacje? Denerwuje mnie bardzo, jak ludzie robią sobie na złość. I powiem Wam, że to widać, naprawdę to widać, kiedy ktoś przechodzi koło Ciebie i specjalnie prawie że koło ucha Ci kaszlnie, kichnie, nie zasłania nawet tej buzi, nosa. I to jest takie troszeczkę frustrujące, że nie wiem, no miej sobie to gdzieś, ale no nie narażaj innego człowieka, bo ktoś może być chory, ktoś może być starszy i nie przejdzie tego tak łagodnie jak ty. I to mnie bardzo denerwuje w ludziach, że są tacy bardzo lajtowo niektórzy do tego nastawieni, bo myślę, że są <laughs> dwie takie grupy. Albo ci, co się boją i są rozważni, albo ci, co twierdzą, że to jest, wiecie, jakaś tam konspiracja, spisek i tak naprawdę koronawirus w ogóle nie istnieje. Więc taka ignorancja mnie po prostu denerwuje w ludziach. Pytanie przedostatnie. Zakupy spożywcze robisz online czy stacjonarnie? Zawsze stacjonarnie. Powiem Wam, że odkąd tutaj mieszkamy w Irlandii, to chyba tylko raz nam się zdarzyło, żeby zamówić online i to nawet nie mieszkaliśmy jeszcze w tym mieszkaniu. Chyba z Tesco zamówiliśmy i byliśmy niezadowoleni, także to był pierwszy i ostatni raz, także u nas zakupy zdecydowanie tylko stacjonarnie. Pytanie dziesiąte. Czy uważasz, że jesteśmy w stanie powrócić w pełni do normalności? Czy jednak uważasz, że to, co się stało, pozostawi w nas ślad już na stałe i nic nie będzie już takie jak kiedyś? Powiem Wam, że wydaje mi się, że do końca jednak nie wrócimy do normalności. Ta cała sytuacja, ten cały koronawirus pozostawił takie piętno, ja myślę, że nie tylko w nas ludziach, ale także w gospodarce, że długo, długo będziemy się musieli z tego zbierać. Mam nadzieję, że ta rekonwalescencja potrwa jak najkrócej, że dużo biznesów stanie na nogi, też dużo ludzi straciło pracę, dużo firm upadło, więc no generalnie jest to naprawdę tragedia na skalę światową, ale mam nadzieję, że to jak najszybciej będzie szło w tą dobrą stronę jednak. A co do nastawienia takiego ludzi i psychiki, myślę, że to jednak zostawiło taki ślad, że ludzie gdzieś tam jednak będą troszeczkę na dystans do siebie. Ja Wam powiem szczerze, przyznam się, że bardzo rzadko mi się zdarzało, żeby nosić ze sobą sanitizer do dezynfekcji rąk, bo te ręce zawsze mi się jakoś kleiły, wolałam iść szukać, wiecie, przez pół godziny łazienki gdzieś, niż po prostu sobie zdezynfekować te ręce, a teraz myślę, że jednak się to po prostu zmieni.
Tak, i tak jak to Karolina chyba też wspominała, że nawet gdzieś tam z tyłu głowy jest, że wiecie, ktoś kichnie, kaszlnie i już gdzieś ta czerwona lampka się zapali, że oho, lepiej wiecie, lepiej się oddalić w bezpieczne miejsce. Wiadomo, trzeba znaleźć w tym wszystkim umiar, ale no, jak coś się takiego przechodzi, to ciężko jednak znaleźć ten umiar. I powiem Wam, że my jako młode osoby, ja mam takie wrażenie, że nam będzie ciężko wrócić do takiej normalności, bo wydaje mi się, że przynajmniej miałam takie odczucia, że takie sytuacje spotkały tylko, wiecie, naszych rodziców czy naszych dziadków, że w naszej erze coś takiego się w ogóle nie stanie. No jak widzicie, się stało. I z taką sytuacją się ciężko jakby pogodzić, ciężko to tak przetrawić nawet w sobie. I tak jak za czasów naszych dziadków czy rodziców były sytuacje, że na zakupy wybierało się karteczki, żeby kupować po prostu na kartki i dla nas, słysząc coś takiego, to była tak wielka abstrakcja, że możemy kupować przez internet, możemy iść do sklepu i kupić naprawdę wszystko, co chcemy, na co mamy ochotę tak naprawdę. I powiem Wam, że była u nas w Irlandii taka sytuacja, że ja wiem, z 2 tygodnie temu, może trochę więcej, wprowadzili zestawy mebli ogrodowych w Lidlu i te zestawy były bardzo tanie, bo one chyba były po 120 euro i tam był i parasol, i krzesła, i chyba stolik, więc jak na takie meble ogrodowe to była dobra cena. I słuchajcie, ludzie potrafili stać od 4 nad ranem pod Lidlem i czatować, tak, żeby ich wpuścili do Lidla i słuchajcie, rozdawali karteczki tym osobom, które były tak jakby, no nie wiem, czy jak najszybciej, żeby tam w środku się nie pozabijali o te meble. Także no to jest po prostu tak chore, że to się w głowie nie mieści, a taka sytuacja naprawdę się działa. No i od tej pory wycofali w ogóle meble ogrodowe z Lidla. Nie wiem, jak to będzie potem wyglądało. No u nas te restrykcje są naprawdę tak jeszcze mocno trzymane i w Polsce dużo szybciej to idzie do przodu, no ale też my jakby mamy gorszą sytuację, więcej zachorowań, mniejszą ilość, dużo ludzi, więc to się na to wszystko składa tak naprawdę. No i słuchajcie, kochani, myślę, że to by było tyle w tym tagu, już się nie będę więcej rozgadywać. Jeżeli macie ochotę, to będzie mi bardzo miło, jeżeli napiszecie swoje odpowiedzi w komentarzach na dole, podzielicie się swoim zdaniem, a jeżeli nagrywacie, to zachęcam Was do nagrania tego tagu i oczywiście wszystkie pytania zostawię Wam w opisie. Jeżeli mnie nie subskrybujecie, to zachęcam, żeby być na bieżąco ze wszystkimi filmami. Tymczasem całuję, przesyłam Wam dużo zdrówka, pozytywną energię i widzimy się niedługo. Do zobaczenia. Pa!